No dobra. No to zaczynamy. Maniacy spawania, dzisiaj pospawamy sobie próbkę. Będzie to złącze teowe w pozycji pionowej z dołu do góry. Gaz, jaki używamy, to jest mieszanka argonu z dwutlenkiem węgla w stosunku dziewięćdziesiąt procent argonu do dziesięć procent dwutlenku węgla. Drut mamy założony F I jeden, niemiedziowany. Natomiast materiał, materiał jest to zwykła stal czarna, konstrukcyjna, albo S dwa trzy pięć, albo S trzy pięć pięć. Tego nie wiem, ponieważ blachy są wycinane ze złomu. Blachy, blachy w tym momencie, które mamy, są o grubości ośmiu milimetrów. Wymiary próbki to jest dwieście na sto czterdzieści. Także nie przedłuż-, nie przedłużając, zaczynamy spawać. Słuchajcie, jak ja to robię? Jeśli mówimy o wtopieniu o pierwszej warstwie, uchwyt trzymam pod kątem delikatnie do góry. Nie robię żadnych zakosów, po prostu jadę centralnie w sam środek, w sam środek, żeby wtopić się jak najlepiej. Mniej więcej to wygląda dokładnie tak. Dopiero jak się wtopię, przestawiam parametry na niższe, zresztą parametry będziecie mogli zobaczyć na ekranie podczas spawania. I następnie lico. Coś, co bardzo często robią spawacze podczas spawania lica, również kąt mają delikatnie skierowany do góry. Ja osobiście tego nie polecam. Kąt powinien być skierowany delikatnie na dół, po to, żeby ta łuska była gęsta i, wto-, i wtopienie było lepsze. Czyli jak zaczynam spawać, kąt delikatnie skierowany na dół i w tym momencie jadę od krawędzi do krawędzi. Sekundowe przytrzymanie na krawędziach, powolny przejazd przez środek. Nie róbcie czegoś takiego, że skaczecie w ten sposób, bo lico wyjdzie po prostu brzydkie. Wtapiamy się raz, pomału przechodzimy raz, raz, raz i w ten sposób spokojnymi ruchami jedziemy do góry, próbując nie zmienić yy, kąta palnika. Palnik cały czas powinien trzymać ten sam kąt, żebyście nie robili czegoś takiego. Także jedziemy. Próbka była oczywiście przeczyszczona wcześniej, także zaczynamy. Zaczniemy od wtopienia.
No to zaczynamy jechać lico. Ok, weźmiemy sobie teraz tą próbkę. Natnę ją przez środek tarczą jedynką, złamiemy i zobaczymy, czy udało nam się w nią wtopić. Udało się ją złamać, także możecie zerknąć, jak to wygląda.
Jeśli chodzi o spód, ogólnie próbka była pospawana w ten sposób. Jeśli chodzi o spód, tak jak widzicie, wtopienie jest na całej długości, nie licząc samego początku spoi, no bo wiadomo, nie, nie dochodziłem do samego dołu. I tak samo tutaj. Także wtopienie jest, można powiedzieć, że pełen sukces. Słuchajcie, jest to, jest to pierwszy film z, z praktyki na naszym kanale. Dopracujemy na pewno pewne rzeczy z czasem. Tak czy inaczej mam nadzieję, że się podobało. Wyciągnęliście coś z, z tego dla siebie i zapraszam do oglądania i subskrybowania kanału. Cześć!